Dziękuję pani Ani za organizację i zaproszenia, bo to jest dzień w mej pamięci bardzo szczególny. W 1943 roku w lipcu 11 była tak zwana Krwawa Niedziela. W tym dniu w sposób zorganizowany nacjonaliści przeprowadzili na około 100 miejscowości. I jak podają różne źródła, nie 8 tysięcy, pani Aniu, a 10 tysięcy zostało w sposób okrutny pozbawionych życia. Ja pochodzę z miejscowości Woronczyn i w Kisielinie, dawnej mojej parafii do 36 roku, zamordowano 87 ludzi. I ratując palące się drzwi, bo kościół, klasztor był cały murowany, mocz kobiety oddawały, mężczyźni, żeby gasić płomień. Mimo wszystko zostało zamordowanych tyle ludzi w okrutny sposób. Byłem kilka razy w Kisielinie, widziałem mury i jeszcze krzyż stoi. Spotkałem też dawnych mieszkańców ze strony ukraińskiej, które mówiły: my przed wojną z wami, Polakami, żyliśmy w wielkiej zgodzie. Wy do nas do cerkwi przychodziliście, my do was, a nastał okres czasu okrutny, że jak to mówią, brat brata musiał mordować, tak jak jest w Starym Testamencie, Kain i Abel. No i taka przykra sprawa. Woronczyn, moja miejscowość, została napadnięta 15 lipca. I muszę Państwu powiedzieć, że Ukraińcy byli też w samej jednej rodzinie, porządni i źli. I nasz sąsiad, nazwisko Koczeruk, imię Gryć, wyprowadził przez pola, ratując, ale w dzień przechował nas w swojej komorze, czyli mnie, mego brata najmłodszego, mamę i siostrę. Ojciec z dwoma synami pakował się, żeby zabrać niezbędne rzeczy, opuszczając rodzinne strony, swoje gospodarstwo. W tym samym czasie jego brat, przepraszam, syn i siostra w sąsiedniej wiosce, koło Woronczyna, tak zwanej kolonii Kielecka, mordowali Polaków w pień. Uratowało się cztery osoby, co znam z historii, i nauczyciela, który tam w polskiej szkole, Gałkowski się nazywał, uczył. Poznałem wiele ludzi, którzy przeżyli i później Z mej strony w spotkaniach, bo ja na Wołyniu byłem 6 razy i siódmy raz we Lwowie i w okolicach. Także rozmawiałem z różnymi ludźmi, starszymi, młodszymi i mówiłem nawet swoim sąsiadom, gdzie byłem bardzo zapraszany do poczęstunku. A wiecie Państwo, że na wschodzie, żeby być przyjacielem, to trzeba wypić przynajmniej 3 stakańce. I jego synowie do stołu nie usiedli. Ja później mówię do nich, dlaczego wy Polaków nie lubicie? Przecież Polska pierwsza uznała wasze państwo jako niepodległe. Nie, mówi Kanada. A Kanada 2 godziny później, taka jest prawda historyczna. Także starzy ludzie wiele spraw pamiętają dobrych. Najbardziej przykra sprawa, że w małżeństwach mieszanych z jednej strony mąż był Polak, a żona Ukrainka. To musiała zamordować według nakazu nacjonalistów męża i to w okrutny sposób. I odwrotnie, jeżeli żona była Polka, mąż Ukrainiec musiał. I dlatego dam przykład. Wiktor Poliszczuk, politolog, wykształcony człowiek w Polsce, z mieszanej też rodziny. Jego ojciec był Ukraińcem, matka Polka. Ale jak Sowieci wywozili na Sybir, całą jego rodzinę do Kazachstanu wywieziono i on przeżył. I po wojnie skończył studia we Wrocławiu. Był nauczycielem, prokuratorem, później pisarzem i opisywał. Poznałem też jego żonę i też się ożenił z Polką. I rozmawialiśmy bardzo serdecznie, nawet na temat pomnika w Jaworznie, gdzie po akcji Wisła zostało tam straconych 170 wiernych nacjonalizmowi Ukraińców, a 58 osób zostało na długie więzienia. I to działo się za prezydenta pana Kwaśniewskiego. Był na tych uroczystościach prezydent Ukrainy Kuczma i bardzo się nawet dziwił, że Polacy zdobyli się na pamięć o tych, którzy tak, jak to mówię, za skórę Polakom zaszli. Powiem jeszcze jedno. W 1945 roku, jak nas do Polski przywieziono w strasznych warunkach, w tych wagonach, jak to się dziś mówi, bydlęcych, jechaliśmy z Kowla do Chełma ponad dobę, później 4 doby na dworcu staliśmy. Nie było jedzenia, ani ogrzewania. I władza, jaka już istniała polska, jedną nalewkę zupy dawała na osobę. I to trzeba było przeżyć. I powiem dla zapamiętania, że wiele osób zamarzło na sopel. My natomiast Mając tysiące, może i więcej wszów na swoim ciele, które okropnie gryzły, rany były na ciele. Więc cały czas się czochaliśmy i wykrzeszając z siebie ciepło, nie umarliśmy. I później w kwietniu, jak dostaliśmy gospodarkę po ukraińsku, to nazwisku Kiszowara mówił, tak was tam na Wołyniu mordowali, a jeszcze was tylu przyjechało. Ale teraz, jak my swoje żony, dzieci odwieziemy w głąb Związku Radzieckiego, my tu wrócimy, to już po was ślad nie zostanie. Taka jest niestety też prawda historyczna. I my do Polski jadąc, 5 rodzin w jednym wagonie z dobytkiem. A jaki to był dobytek? Tyle co łachów się miało na sobie, bądź jakiś tobołek, czy jak mama jeden worek żyta przywiozła, który był później po kilka garści mielony, gdzie młynarz krzyczał, gdzie tyle, przenosząc przez mego brata, to mówi, jak na kamień puszczę, to nie ma co zbierać. I jedną nalewkę zupy z zacierki na łoju baraniem się jadło i żyło się, ale spało się w mieszkaniu, bo sąsiad przyjął nas 5 rodzin na jeden pokój, było ciepło. A na Wołyniu w ostatnich dniach w 1944 roku na gołej ziemi się leżało i miał człowiek wybór. Albo te łachy na sobie zdjąć i podłożyć, bądź tym tak leżąc. Zimno, głodno, na 5 rodzin jeden garnek był, żeby ugotować jakąś zupę i raz dziennie zjeść. Takie były koleje rzeczy. I przeżyliśmy. Pięcioosobowa nas rodzina i babcia. Ale jakie później cierpienia były, bo jak człowiek na wsi był, nie mając żadnych narzędzi, ani koni, a w całej wsi było tylko 3 gospodarzy, co mieli parę koni i kilku po jednym koniu. Więc trzeba było motyką czy szpadlem obrabiać. Wiadomo, że na roli nie da się oszukać. Nie zasiejesz dobrze, znaczy nie przygotowując gleby, nic nie urośnie. I głód cierpieliśmy do 50 roku. W 50 roku skończyłem szkołę podstawową z opóźnieniem oczywiście i chodziłem do tej szkoły kilka lat. To miejscowość Sawin, 6 kilometrów na bosaka, a zimą w trepach. W listopadzie jeszcze boso biegłem, ziemia była przymarznięta, dotykając, biegłem, żeby jak najmniej dotykać ziemi. Takie były losy nas, Polaków z Wołynia. Zginęło nas, różne źródła podają, od 60 do 250, a nawet 500 osób. Tysięcy oczywiście. I w okrutny...
Szanowna Pani Anna Szczepańska, prezes Stowarzyszenia imieniem generała brygady Bolesława Nieczuja Ostrowskiego.
Szanowna Pani Prezes, proszę przyjąć moje serdeczne podziękowania za zaproszenie na uroczyste obchody 77. rocznicy zbrodni wołyńskiej. Dzisiejsza data jest okazją, by wrócić pamięcią do jednej z najbardziej bolesnych i tragicznych kart w dziejach naszego kraju. Okres II wojny światowej przyniósł wiele trudnych doznań, pokazując, jak wielkie może być okrucieństwo człowieka w stosunku do jego bliźnich. Rzeź wołyńska pozostaje wciąż bolesną raną w naszej polskiej pamięci, tym bardziej, że bardzo długo była przemilczana i nieobecna w oficjalnym obiegu informacji. W pełni doceniam Państwa wysiłek, który upowszechnia wiedzę o tym ważnym rozdziale historii najnowszej Polski. Cieszę się, że pamięć o tym wydarzeniu przetrwała i jest celebrowana. Całemu stowarzyszeniu życzę dalszej pomyślnej pracy w duchu patriotycznym. Z wyrazami szacunku Artur Chojecki, wojewoda warmińsko-mazurski.
To taka tragedia, jak to mówię, brat brata musiał mordować i się z tym zachwycać i cieszyć się, jak on się męczy. Bo przypomnę, oglądam dużo programów na Discovery i innych, jak zwierzęta mięsożerne zabijają swoje ofiary, jak natychmiast, żeby się nie męczyło. Natomiast zbrodniarze, nacjonaliści UON, UPA robili wszystko, żeby człowiek konający się męczył jak na długo. I śmierć od kuli, powtarzam na zakończenie, była darem Bożym. Dziękuję Państwu za wysłuchanie i proszę przekazać tym, którzy tu nie są obecni. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo. O zabranie głosu proszę panią Natalię Wardę, prezes Towarzystwa Miłośników Lwowa, Wilna i Kresów Południowo-Wschodnich.
Dziękuję panu Stanisławowi za taką lekcję historii. Dziś czcimy pamięć o okrutnie pomordowanych naszych rodakach na Kresach II Rzeczpospolitej. Oni zostali zamordowani bez najmniejszego powodu. Zostali zamordowani tylko dlatego, że byli Polakami. Ta straszna niedziela, 11 lipca 1943 roku, zyskała miano mrocznej, krwawej niedzieli. To był tylko jeden z wielu dni, podczas których dokonano okrutnych, barbarzyńskich mordów. To zbrodnia o gigantycznym zasięgu na ówczesnych terenach okupowanych przez Niemców, a potem przez Sowietów II Rzeczpospolitej.
To jest zbrodnia, o której nie tylko musimy pamiętać, ale i czcić pamięć o tych straszliwie pomordowanych naszych rodakach. Nasza obecność tutaj, dzisiaj, to świadectwo, że pamiętamy, że nie zapomnimy, że każdego dnia będziemy pamiętać to, co wydarzyło się 77 lat temu na Kresach Wschodniej Rzeczpospolitej Polskiej. To było ludobójstwo, niestety do dzisiaj nierozliczone. Niestety nie do końca napiętnowane i niestety ludobójstwo, za które do tej pory tak wielu jeszcze nie przeprosiło. Rany pamięci i rany niepamięci można leczyć tylko na fundamencie prawdy. Tylko pełnej prawdy o tamtych czasie, o tamtych okrutnych zbrodniach. Dlatego też tak ważne jest, abyśmy z uporem i cierpliwością zbudowali pojednanie dwóch narodów, polskiego i ukraińskiego.
Dziś dałem 10 telewizji historii i poradnikowej.
My, Kresowianie, obiecujemy wam, drodzy przyjaciele, którzy leżycie gdzieś tam, na tamtej ziemi, okrutnie pomordowani w bezimiennych grobach, że nie zapomnimy o was.
Ja mam nagrane.
Cześć ich pamięci.
Tylko pierwsi tam są ludzi zamordowanych miała pochowano w jednej a resztę 50
Dziękuję bardzo. O odczytanie listu pana wojewody proszę panią Monikę Kwiatkowską.